Stałam w drzwiach domu weselnego na Kazimierzu, a właściciel pokazywał mi dokumenty. Mój podpis. Ale to nie był mój podpis. Miałam dwadzieścia osiem lat i już nic mnie nie dziwiło. Byłam księgową w małej firmie w Krakowie. Mieszkałam w kawalerce na Podgórzu. Pracowałam od ósmej rano do szóstej wieczorem, czasem dłużej. Marek, mój narzeczony, był nauczycielem. Zarabialiśmy skromnie, ale oszczędzaliśmy. Przez trzy lata odkładaliśmy każdą złotówkę na wesele. Moja matka Grażyna nigdy nie lubiła Marka. Mówiła, że jestem za dobra dla nauczyciela, że powinnam czekać na kogoś lepszego, ktoś z biznesu, ktoś jak Radek, mąż mojej siostry Magdy. Magda miała butik w centrum Krakowa. Sprzedawała drogie ubrania. Nasze rodzice dawali jej pieniądze na start. Potem więcej pieniędzy na remont. Potem jeszcze więcej na kampanię reklamową. Ja dostawałam książki do księgowości i słowa „musisz być odpowiedzialna”. Kiedy powiedziałam, że wychodzę za Marka, mama milczała przez tydzień. Potem zadzwoniła. Elżbieto, to błąd. Kocham go, mamo. Miłość nie płaci rachunków. Rozłączyłam się. Nie dzwoniłam przez miesiąc, ale potem mama zadzwoniła znowu. Powiedziała, że chce pomóc, że przecież jestem jej córką, że może dorzuci coś do wesela. Uwierzyłam jej. Zawsze chciałam wierzyć. Założyliśmy wspólne konto bankowe. Ja, Marek, mama i tata. Do wesela zostały cztery miesiące. Wpłacaliśmy tam nasze oszczędności. Rodzice obiecali dołożyć dziesięć tysięcy złotych. Dom weselny na Kazimierzu kosztował dwadzieścia tysięcy. Zarezerwowaliśmy salę na lipiec. Zaprosiliśmy sto dwadzieścia osób. Suknia była gotowa. Zaproszenia wydrukowane. A potem, miesiąc przed ślubem, mama zadzwoniła. Elżbieto, musimy porozmawiać. Spotkałyśmy się w kawiarni na rynku głównym. Mama miała na sobie elegancki żakiet. Wyglądała jak bizneswoman. Położyła torebkę na stole i spojrzała na mnie. Nie będziemy finansować tego cyrku. Patrzyłam na nią, moja kawa stygła. Słucham? Ten ślub to pomyłka, Marek nie jest dla ciebie. Wycofujemy nasze pieniądze. Mama, to jest miesiąc przed... I odwołaliśmy rezerwację w domu weselnym. Serce mi stanęło. Co? To nasza decyzja. Twój ojciec się zgadza. Patrzyłam na nią, na jej zimne oczy, na sposób, w jaki trzymała filiżankę, jakby nic się nie stało. Rozumiem, powiedziałam. Mama uniosła brew. Rozumiem? Tak, rozumiem. Wstałam, wzięłam torebkę, wyszłam.
Na ulicy zaczął padać deszcz. Lekki, sierpniowy deszcz. Stałam pod parasolem i myślałam. Myślałam spokojnie. Po raz pierwszy w życiu byłam całkowicie spokojna. Pojechałam do domu weselnego. Kto odwołał rezerwację? Zapytałam właściciela. Pokazał mi dokument, mój podpis, data trzy dni temu. To nie jest mój podpis, powiedziałam. Pani matka powiedziała, że proszę sprawdzić mój dowód osobisty. Porównał. Podpisy były różne. Pani Elżbieto, to jest poważna sprawa. Wiem. Wróciłam do domu. Zadzwoniłam do adwokata. Znałam go z pracy, pomagał naszej firmie w umowach. Nazywał się pan Jacek. Pani Elżbieto, to jest fałszerstwo dokumentu, powiedział, patrząc na kopię. To przestępstwo. Co mam zrobić? Najpierw sprawdzimy konto bankowe. Następnego dnia poszliśmy do banku. Pan Jacek miał pełnomocnictwo. Poprosił o wyciąg z ostatnich sześciu miesięcy. Dyrektor banku drukował dokumenty. Jego twarz była napięta. To jest y, nietypowa sytuacja, powiedział. Patrzyłam na liczby. Z naszego konta zniknęło dwadzieścia trzy tysiące złotych. Małymi kwotami, tysiąc tu, dwa tysiące tam, pięć tysięcy w marcu. Kto wypłacał? Zapytałam. Pani matka i pani ojciec. Pan Jacek zrobił kopię. Mamy podstawę do pozwu, powiedział cicho. Tej nocy nie spałam. Marek siedział obok mnie na kanapie. Trzymał moją dłoń. Co chcesz zrobić? Zapytał. Nie wiem. To twoja rodzina. Wiem. Patrzyłam przez okno. Na ulicy paliły się latarnie. Kraków nocą był piękny. Ale to też moje życie, sobie powiedziałam. Marek pocałował moją dłoń. Zrobię, co zdecydujesz. Następnego dnia pan Jacek zadzwonił. Pani Elżbieto, znalazłem coś jeszcze. Spotkaliśmy się w jego biurze. Pokazał mi dokument. Pani dziadek, pan Antoni, pozostawił panią jako beneficjentkę funduszu inwestycyjnego. Wartość? dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Patrzyłam na papier. Fundusz? Zarządzali nim pani rodzice. Miał zostać przekazany pani po ślubie, zgodnie z wolą pana Antoniego. Dlaczego dopiero teraz o tym słyszę? Pan Jacek westchnął. Sprawdziłem historię funduszu. Przez ostatnie pięć lat pani rodzice wypłacali pieniądze. dwieście pięćdziesiąt tysięcy zostało zmniejszone do osiemdziesięciu tysięcy. Poczułam zimno. Gdzie poszły te pieniądze? Butik pani siostry, remont domu rodziców, samochód pani ojca. A ja? Pani nic nie dostała. Fundusz miał być przekazany po ślubie. Transfer oznaczałby audyt. Audyt pokazałby brakujące pieniądze. Zrozumiałam. Mama nie odwołała ślubu, bo nie lubiła Marka. Odwołała ślub, żeby nie oddawać pieniędzy dziadka. Co teraz? Zapytałam. Możemy złożyć zawiadomienie o przestępstwie. Fałszerstwo, przywłaszczenie, oszustwo. To moja rodzina.
Wiem. W Polsce to trudne. Pozwać własną rodzinę. Wiem. Patrzyłam na dokument, na podpis dziadka. Dziadek Antoni był stolarzem. Uczył mnie robić ptasie domki, kiedy miałam siedem lat. Zmarł, gdy miałam dwadzieścia jeden. Ostatnie, co powiedział, Elżbieto, bądź odważna. Złożymy pozew, powiedziałam. Pan Jacek skinął głową. Proces trwał osiem miesięcy. Była zima, potem wiosna. Warszawa była szara i zimna, gdy jechaliśmy do sądu. To był sąd okręgowy. Moi rodzice siedzieli po drugiej stronie sali. Magda obok nich, nie patrzyli na mnie. Sędzia był starszym mężczyzną. Czytał dokumenty powoli. Pani Elżbieto, czy rozumie pani wagę tego oskarżenia? Rozumiem. To pani rodzina. Wiem. Czy chce pani kontynuować? Tak. Mama patrzyła w okno, tata przecierał okulary, Magda płakała. Pan Jacek przedstawił dowody. Podpis sfałszowany, wypłaty z konta, historia funduszu, świadkowie z banku, właściciel domu weselnego, adwokat rodziców próbował bronić. Mówił o nieporozumieniach, o rodzinnych sprawach, o emocjach. Sędzia słuchał w milczeniu. Wyrok zapadł w maju. Sąd orzekł oszustwo i fałszerstwo. Rodzice musieli zwrócić pieniądze. Wszystkie. Z funduszu dziadka plus odszkodowanie. Razem sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Czy strony mają coś do powiedzenia? Zapytał sędzia. Mama wstała. Elżbieto... Patrzyłam na nią. Elżbieto, jesteś moją córką. Nie odpowiedziałam. Wyszliśmy z sali. Marek trzymał moją rękę. Dobrze się czujesz? Zapytał. Nie wiem, ale czułam ulgę, spokój. Jakby coś ciężkiego zniknęło. Pieniądze wpłynęły na moje konto we wrześniu. sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Zobaczyłam saldo i usiadłam na podłodze. Marek znalazł mnie tam godzinę później. Płakałam, nie z radości, nie ze smutku. Po prostu płakałam. Chodź, powiedział, zróbmy herbatę. Piliśmy herbatę w kuchni. Za oknem był wieczór. Kraków palił światła. Co teraz? Zapytał Marek. Chcę wziąć ślub. Wesele? Nie, Urząd Stanu Cywilnego. Tylko my dwoje. Uśmiechnął się. Brzmi idealnie. Pobraliśmy się w październiku. W małym urzędzie na Starym Mieście. Świadkami byli dwaj przyjaciele Marka. Ja miałam prostą, białą sukienkę. Marek garnitur. Urzędniczka przeczytała tekst szybko, profesjonalnie. Czy bierzecie się za męża i żonę? Tak, powiedzieliśmy. I tyle. Żadnych kwiatów, żadnej orkiestry, żadnego cyrku. Potem poszliśmy na obiad. Do małej restauracji na Kazimierzu. Zamówiliśmy pierogi i wino. Jedliśmy powoli. Rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. Jesteś szczęśliwa? Zapytał Marek. Tak, bardzo. I to była prawda. W listopadzie przeprowadziliśmy się do Warszawy.
Wynajęłam małe studio projektowe. Zawsze chciałam zajmować się designem. W końcu mogłam. Resztę pieniędzy dziadka zainwestowaliśmy w sprzęt i reklamę. Studio nazywało się Atelier Antoni. Po dziadku. Rodzice zadzwonili raz. Mama. Elżbieto, musimy porozmawiać. Nie mamy o czym rozmawiać. Jestem twoją matką. Byłaś. Rozłączyłam się. Zablokowałam numer. Magda napisała na Facebooku. Zniszczyłaś rodzinę. Zablokowałam też ją. Dowiedziałam się później, że butik Magdy zbankrutował. Że tata stracił posadę kierownika. Że musieli sprzedać dom i przeprowadzić się do małego mieszkania na obrzeżach Krakowa. Nie czułam satysfakcji. Nie czułam smutku. Niczego nie czułam. Atelier zaczęło działać wiosną. Pierwsze zlecenie. Logo dla małej kawiarni w Warszawie. Drugie projekt wnętrza dla biura. Trzecie. Branding dla startupu. Pracowałam po czternaście godzin dziennie. Marek uczył w szkole niedaleko. Wieczorami gotowaliśmy razem. Małe, proste posiłki. Makaron, sałatka, kawa. Czasami siadaliśmy na balkonie i patrzyliśmy na Warszawę, na światła, na samochody, na ludzi. Myślisz o nich? Zapytał kiedyś Marek. Czasami. Żałujesz? Nie. I to też była prawda. Dziadek Antoni mawiał, że najważniejsze w życiu to być odważnym. Nie agresywnym, nie złym, odważnym. Byłam odważna. Postawiłam granice. Powiedziałam nie. I teraz, siedząc na balkonie z Markiem, z filiżanką kawy w dłoni, czułam się wolna. Wolna od cyrku. Wolna od kłamstw. Wolna od ludzi, którzy brali wszystko i nie dawali nic. Studio Atelier Antoni rośnie. Mamy już trzech pracowników. Marek nadal uczy, ale wieczorami pomaga mi z księgowością. Życie jest proste, małe, spokojne i dokładnie takie, jakie chciałam. Czy poszliście kiedyś przeciwko rodzinie, żeby chronić siebie? Czy zrobilibyście to samo na moim miejscu?